Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. To ostatni moment, żeby nakręcić dla Was ulubieńców maja, także przybywam z takim filmikiem. I musicie mi też wybaczyć, bo ten makijaż mam na sobie już jakieś dziewięć dziesięć godzin, to na pewno. Był dzisiaj gorący, ciężki dzień, także teraz przed nagraniem przypudrowałam się tylko lekko pudrem i wyglądam jak wyglądam. Jeżeli mam na twarzy jakieś plamy, niedociągnięcia, to dzisiaj proszę, wybaczcie mi to. I dziś zapraszam Was na super ulubieńców. Mam kilka mm, nowości. Jedną rzecz, którą Wam już pokazywałam, ale tak dobrze mi się sprawdza, że muszę Wam pokazać jeszcze raz. Pokażę Wam dwa samoopalacze, także będzie co oglądać, zostańcie ze mną. I skoro już wspomniałam o samoopalaczach, to zacznijmy właśnie od nich, bo powiedzmy jest to taka część najbardziej pielęgnacyjna z całego filmiku. I pokażę Wam dwa samoopalacze jednej marki. Mam tutaj na myśli markę Vita Liberata, której, tak jak wiecie, uwielbiam Beauty Blur, czyli taki produkt rozświetlający, który jest jednocześnie samoopalaczem do twarzy i lekkim podkładem. Pokazywałam Wam go chyba w ostatnich ulubieńcach. To fenomenalny kosmetyk i musicie go mieć, jeżeli macie ochotę mieć rozświetloną, piękną cerę latem. Ja go używam codziennie i świetnie mi się sprawdza. Dzisiaj pokażę Wam dwa samoopalacze i jeden z nich kupiłam pod wpływem Gosi House of Makeup, a drugi dostałam od marki i też już przetestowałam. No ale do rzeczy, Ada, pokaż wreszcie, o co Ci chodzi. Pierwszym samoopalaczem, taką bezpieczniejszą opcją dla osób, które nie mają zbyt dużego doświadczenia z samoopalaniem się, i jest to Vita Liberata, no tak jak już wspomniałam, Advanced Organics Phenomenal, chyba tak się nazywa, w każdym razie jest to pianka, którą ja nakładam rękawicą, akurat ym, też z tej marki Vita Liberata, ale ja nie mam tak naprawdę konkretnej ulubionej rękawicy. E, U mnie równie dobrze sprawdzają się inne, po prostu jakieś przypadkowe rękawice. I tak naprawdę wszystkie, jakie w życiu miałam, mi się dobrze sprawdzały, tylko oczywiście one się zużywają z czasem, także akurat teraz używam właśnie z tej marki. I jest to pianka, która ma kolor, więc bezpiecznie możemy ją nakładać na całe ciało i od razu widzimy efekt, jaki mniej więcej uzyskamy, dlatego że od razu nasza skóra jest zabarwiona i widać, w którym miejscu ten samoopalacz został już nałożony. Co jest fajną opcją, szczególnie dla osób z bardzo jasną karnacją, bądź dla osób, które nie mają zbyt dużego doświadczenia z nakładaniem samoopalaczy. I tak jak wiecie, ja używam samoopalaczy dosyć często, czasami nakładam je bardziej przykładnie, czasami mniej. Kiedy nałożę je mniej przykładnie, to wtedy mam plamy, kiedy się bardziej postaram, to wtedy wszystko wygląda flawless. No i to jest samoopalacz, który na pewno ułatwia aplikację i możemy ją robić trochę mniej starannie, wiecie, tak już mając jedno oko przymknięte w półśnie, w nocy. W każdym razie to, o czym również jeszcze warto wspomnieć, to fakt, że jeżeli nałożymy ten samoopalacz tylko jeden raz, to nie będzie on jakoś wybitnie trwały i intensywny.
On daje taki dosyć subtelny efekt, który dosyć szybko się wymywa, ale dzięki temu też ta aplikacja jest zdecydowanie łatwiejsza niż standardowych samoopalaczy. Ale co jest fajne, jeśli chodzi o ten produkt, to fakt, że możemy go reaplikować, nałożyć go jeden raz, e, pozwolić mu się rozwinąć przez jakieś osiem godzin, zmyć, nałożyć jeszcze raz i możemy tak powtarzać aplikację trzy razy, oczywiście kąpiąc się w międzyczasie pomiędzy aplikacjami, e, i wtedy uzyskujemy pełne opalenie, takie już maksymalnie intensywne i maksymalnie trwałe. Ja nigdy nie używałam tego produktu więcej jak tylko jeden raz z rzędu, więc ciężko mi powiedzieć, jaki daje pełny efekt. Możecie dać znać na dole w komentarzu, jeżeli go macie i tak go używacie. I jest to również samoopalacz, który najlepiej wygląda w trakcie zmywania się. On się najsubtelniej wymywa, nie zostawia żadnych smug i plam, bo jeżeli na przykład ja nałożę zbyt intensywny samoopalacz, no to na jakiś czwarty, piąty dzień widzę, że mam na nogach na przykład różne dziwne plamki, które pozostały z takiego nierównomiernego wytarcia się samoopalacza, a w tym przypadku czegoś takiego nie ma. Także to by było wszystko, jeśli chodzi o ten subtelniejszy produkt, a jeżeli chodzi o drugi samoopalacz, to już bym go polecała osobom z ciemniejszą karnacją i bardziej doświadczonym. I mam tutaj na myśli Vita Liberata Invisi Foaming Tan Water. I to jest z kolei produkt, który na skórze wypada raczej bezbarwnie, także musimy go nakładać trochę intuicyjnie, ale jest to samoopalacz najbardziej trwały ze wszystkich samoopalaczy, jakie kiedykolwiek nakładałam. Wystarczy jeden raz. Smarowałam się nim chyba w czwartek i słuchajcie, do dziś ten efekt w miarę mi się utrzymuje. Oczywiście już w tym momencie prawie tego samoopalacza na ciele nie mam. No ale spokojnie przez tych kilka dni mogłam śmigać bez poprawek, chodzić w krótkich spodenkach i się nie przejmować. Też całkiem ładnie się wyciera jak na taki intensywny samoopalacz, chociaż już tutaj widzę jakieś takie, wiecie, małe smugi, małe plamki, no bo to jest jednak produkt bardziej barwiący. I jeśli chodzi o te dwa samoopalacze, to nie zauważyłam, żeby one jakoś wybitnie mocno, mówiąc kolokwialnie, śmierdziały. To jest taki lekki może zapaszek, ale praktycznie na mój nos niewyczuwalny, także dla osób bardzo wrażliwych może Wy coś wyczujecie, ale generalnie w moim przypadku nie mam żadnej awersji używając tych produktów. Także naprawdę polecam, jeżeli szukacie fajnych samoopalaczy, chociaż dosyć drogich, to nie jest, wiecie, taka drogeryjna półka. A z kolei jeżeli wy znacie jakieś fajne, tańsze, drogeryjne samoopalacze, to również możecie dać mi znać, chętnie je przetestuję i może zrobię jakiś filmik typu tanio kontra drogo z samoopalaczami? Zobaczymy. Czekam na Wasze propozycje w komentarzach. Przechodzimy teraz do kolorówki. I jak zwykle kolorówkę rozpocznę od podkładu i w tym miesiącu mam Wam do pokazania fajną, dosyć tanią perełkę, którą odkryłam w drugiej połowie miesiąca, ale to nie zmienia faktu, że się totalnie zakochałam i mam tutaj wprawdzie dosyć jasny odcień, ale jutro, bo już dzisiaj jest za późno, jutro skoczę do Hebe kupić ciemniejszy odcień, bo zamierzam się samoopalać bardzo mocno i intensywnie, także przyda mi się ciemniejszy kolor.
I mam tutaj na myśli podkład z Essence, który testowałam niedawno na kanale. Jest to Essence Fresh and Fit Awake Makeup Healthy Glow w kolorze dziesięć Fresh Ivory. Jeśli chodzi o ten kolor, to nie jest to najjaśniejszy kolor na świecie, to muszę przyznać. On mi się sprawdza w momencie, kiedy mam jeszcze na sobie odrobinę samoopalacza. Raczej nie sprawdziłby się zimą, kiedy jestem bardzo jasna i różowa, bo samoopalacza po prostu nie używam. Dzisiaj użyję słowa samoopalacz milion razy. No ale to jest bardzo ważna część mojego życia latem, więc wybaczcie. W każdym razie, wracając do podkładu, jest to fajny podkład na lato, fajna propozycja w dobrej cenie, kosztuje jakoś dwadzieścia trzydzieści złotych, coś w tę stronę, więc nie jest to jakiś ogromny, olbrzymi wydatek. Mamy tutaj trzydzieści mililitrów i podoba mi się to, że fajnie rozświetla cerę, ale ten blask nie jest jakąś perłą, wiecie, jak narzekacie czasami na Rimmel Wake Me Up czy Lasting Radiance teraz po zmianie, że on ma w sobie taką zmieloną perłę, ten tego nie ma, on daje taki blask z wewnątrz, tak to nazwijmy, takiej nawilżonej skóry. Dodatkowo naprawdę przyzwoicie kryje. Nie sprawdzałam go na jakichś wypryskach, bo sama tych wyprysków w tym momencie nie mam, ale przykrył spokojnie zaczerwienienia i tak naprawdę nie musiałam go jakoś wybitnie budować. Tak jak widzieliście, tutaj producent obiecuje dwunastogodzinną trwałość i ja na filmiku przetestowałam go przez właśnie mniej więcej tyle godzin i utrzymał się super. Ja go później testowałam jeszcze z różnymi pudrami, głównie rozświetlającymi, bo ja nie lubię jakiegoś super ekstra matu latem. No i też mi się sprawdzał. Sprawdzał mi się z tym pudrem N Y X Can't Stop Won't Stop, który jest dosyć mocno rozświetlający i mimo tego nadal utrzymywał się dobrze w zmarszczkach, także uważam, że jak za te pieniądze, bo kosztuje jakoś dwadzieścia trzydzieści złotych, coś w tę stronę, to jest to naprawdę kawał dobrego podkładu. E, także to by było wszystko, jeśli chodzi o podkład. Teraz przejdziemy do pudru i jeśli chodzi o tę kategorię, to również mam tańszą perełkę. Jest to Bell Hypoallergenic Fresh Matte Pocket Powder. Ja mam tutaj dwa kolory, bo jak się możecie domyślać, odcień pudru zależy od tego, w jakim stopniu jestem opalona. Ja używam koloru zero jeden oraz zero trzy. zero jeden to Alabaster, czyli taki dosyć jaśniutki kolor, a trójka jest już ciemniejsza, chociaż te pudry nie dają jakiegoś wybitnego krycia, raczej taką lekką poświatę. Są to wykończenia satynowe i świetnie sprawdzają się do poprawek makijażu w ciągu dnia. Ja noszę je w torebce. I tak jak widzicie, czego mi tutaj mogłoby brakować? Oczywiście lusterka, aż prosi się o lusterko. W każdym razie nie ma tego złego, bo ja przeglądam się w odbiciu opakowania, bo ono naprawdę odbija lustrzanie, więc możemy się spokojnie przejrzeć, przypudrować w ciągu dnia w biegu i będziemy wyglądać pięknie, bo ten mat nie jest tępy, nie jest taki papierowy, nie daje uczucia ciężkości. Jeżeli mamy taki fajny letni makijaż rozświetlony, to on nam go nie przytłoczy.
E, można go oczywiście używać do utrwalania makijażu, ale ja wolę używać do poprawek, bo zwykle do utrwalenia makijażu używam pudrów sypkich, bo jest mi tak po prostu wygodniej, a w ciągu dnia, kiedy latam po mieście i mam jakiś puder w torebce, to oczywiście zawsze jest to opcja prasowana i właśnie teraz te pudry skradły moją torebkę i używam ich naprawdę bardzo często, właściwie codziennie, bo teraz kiedy jest bardzo gorąco, no to twarz się wyświeca nawet w najbardziej matującym pudrze. Tym bardziej, że wspomniałam Wam, że ja tych super matujących pudrów też w tym momencie nie używam, tylko bardziej rozświetlające, więc to przypudrowanie w ciągu dnia jest mi tym bardziej potrzebne, żeby się nie świecić jak latarnia. I te pudry naprawdę prestiżowo prezentują się na twarzy, wyglądają na o wiele droższe niż są w rzeczywistości, także to jest naprawdę produkt bardzo dobrej jakości. W ogóle, tak jak Wam wspomniałam, jakiś czas temu zauważyłam, że Bell produkuje naprawdę bardzo dobre pudry i również ten puder z Biedronki jest super do poprawek, także no Bell, gratulacje, bardzo mi się to podoba. Ale starczy już gadania o pudrach, są naprawdę dobre, co już wiemy. Przejdźmy teraz do paletek do twarzy i mam Wam do pokazania dwie paletki do konturowania, rozświetlająco, konturujące, takie nazwijmy. Mam tutaj wersję droższą oraz bardziej budżetową, także każdy znajdzie coś dla siebie i tą droższą wersją jest paleta Pierre Rene Shine Me, która powstała we współpracy z Amelią Szczepaniak. I o ile tej paletki cieni, muszę Wam przyznać, nie używałam więcej jak dwa razy, bo ja po prostu ostatnio nie robię makijażu oczu, nie mam na to siły, <laughs> nie mam na to cierpliwości, ja po prostu latem to ja chcę, wiecie, spędzić na makijażu piętnaście minut maksymalnie i wyjść i cieszyć się słoneczkiem. I tak jak widzicie, dzisiaj również nie mam nawet odrobinki cienia na powiekach. I tak, no to już u mnie jest na codzienne potrzeby, co Was będę oszukiwać, maluję się tutaj głównie na kanale. Także ciężko jest mi się wypowiadać na temat tej paletki, bo też jakoś tak w stu procentach nie uważam, abym ją jeszcze przetestowała, ale za to paletka do twarzy jest rewelacyjna. Uwielbiam ją, szczególnie za ten bronzer, który nakładam zwykle dużym, puchatym pędzlem, tak na szybko, rachciach i daje piękny odcień, taki neutralny, ani nie za ciepły, ani nie za chłodny. Pięknie się rozciera, nie robimy sobie nim plam, no naprawdę poezja. No i rozświetlacze, ja tak jak widzicie, możecie zauważyć, ulubiłam sobie ten różowy. Tutaj już naprawdę mam porządne wgłębienie, dlatego że używam go prawie codziennie. Tak bardzo mi się spodobał, daje piękny blask, naprawdę wygląda to jak rozświetlacz za o wiele większe pieniądze. Jeśli chodzi o ten bardziej złoty, to muszę przyznać, że aż tak bardzo go nie lubię, dlatego że oczywiście rozświetlenie oraz stopień odbijania jest dokładnie taki sam, ale tutaj po prostu tonacją bardziej odpowiada mi ten różowy, ponieważ ja sama w skórze mam podton różowy, więc to jest dosyć logiczne. Dodatkowo mamy tutaj duże lusterko, także możemy zabierać tę paletkę w podróży, chociaż jest dosyć duża, no ale rekompensuje nam to to lusterko, w którym możemy się spokojnie pomalować. Także naprawdę serdecznie polecam, kawał dobrej palety.
A wersja bardziej budżetowa do konturowania i rozświetlania to paletka Bell Hypoallergenic Highlight and Bronze Kit. I mamy tutaj trzy rozświetlacze, a właściwie dwa jasne rozświetlacze, a jeden taki bronzer rozświetlacz oraz bronzer, który ma również przepiękny ton, ani nie za chłodny, ani nie za ciepły. Wreszcie marki nauczyły się robić bronzery w dobrym odcieniu, niezbyt sinym, ani niezbyt pomarańczowym. I również ten kosmetyk, ten bronzer rozciera się przepięknie, możemy go nałożyć naprawdę w trzy sekundy, bo ma taki idealny stopień pigmentacji, nie za mocny, ale też nie za lekki, więc takim średnim, puchatym pędzelkiem jesteśmy w stanie wykonturować twarz naprawdę w kilka chwil i wygląda perfekcyjnie, nie mamy żadnych smug ani plam. Bardzo lubię też tę paletkę, dlatego że ma fajnej jakości rozświetlacze, szczególnie ulubiłam sobie te dwa, czyli ten bardziej brązowy, ciemniejszy oraz ten jaśniejszy szampański. Mieszam je zwykle, nakładam je po prostu w ten sposób i aplikuję na szczyty kości jarzmowych. Chociaż muszę przyznać, że ostatnio jednak wygrywa wszystko paletka z Pierre Rene, jeśli chodzi o rozświetlacz, ale czasami po prostu te wszystkie rozświetlacze mieszam. I co z tego wychodzi? No, wychodzi wtedy rozświetlenie konkretne. Co więcej, mamy tutaj porządne, plastikowe opakowanie, zgrabniejsze niż paleta z Pierre Rene, także spokojnie zmieści się do nawet mniejszej kosmetyczki. Fajna w podróży, mimo tego, że nie mamy lusterka, no ale jest taka dosyć wielofunkcyjna. Spokojnie możemy też spróbować użyć tych rozświetlaczy jako cieni do powiek, używać tutaj w kąciki. Bronzer też fajnie sprawdzi się jako wykonturowanie powieki, także wydaje mi się, że możemy wykorzystać tę paletę na wiele różnych sposobów, także z mojej strony polecam. I przechodzimy jeszcze do jednego bronzera, z tym, że teraz w kremie. I tak jak wiecie, ja nie lubię konturować twarzy na mokro. To nie jest mój konik, dlatego że ja mam sama w sobie już taką dosyć kanciastą twarz i zwykle konturowanie na mokro kojarzy mi się ze zbyt mocnym efektem, zbyt przerysowanym, ale kosmetyk, który naprawdę świetnie sobie radzi w tej roli i też w mojej ocenie świetnie poradzi sobie latem, kiedy robimy makijaż bardzo szybko i chcemy osiągnąć maksimum efektów w minimalnym czasie. I mam tutaj na myśli bronzer w kremie z Huda Beauty i ja używam w odcieniu Fair. Ciemniejszych nie używałam, jest jeszcze light z tej najjaśniejszej rodziny, ale ten light jest już bardziej, powiedziałabym, pomarańczowy, a na pewno cieplejszy, także zdecydowanie stawiam na Fair, który sam w sobie też już nie jest jakiś super ekstra jasny i też nie jest jakoś ekstra chłodny, ale powiedziałabym, że ten ton jest na tyle neutralny, że bladziochy również mogą go używać. No może jeżeli jesteś wybitnie jasna, wręcz biała, z różowym podtonem, tak jak ja zimą, no to wtedy może to stanowić problem i nie wykonturujesz się tym bronzerem, ale jeżeli użyjesz go w niewielkiej ilości, to myślę, że możesz zaryzykować. Z tym bronzerem naprawdę ciężko przesadzić, dlatego że łatwo się z nim pracuje, łatwo go rozetrzeć, nie powstają smugi, plamy, on nie zastyga w trakcie rozcierania. Jest cały czas takim idealnym masełkiem, jednocześnie nie będąc tłustym. Teraz przejdziemy już do ust i mam Wam do pokazania dwie piękne pomadki z jednej marki. Ciekawe, czy się domyślacie, co mogę tutaj knuć, jaką markę mam na myśli. I oczywiście mam tutaj na myśli matowe, płynne, zastygające pomadki marki Semilac. I tak jak widzieliście zapewne na moim Instagramie, a jeżeli nie, to gorąco Was tam odsyłam. Robiłam ostatnio filmik z moimi ulubionymi odcieniami właśnie z tej marki. I tutaj mam dwa kolory, które wyjęłam właśnie z mojej torebki. Jest to zero zero dziewięć Baby Girl oraz pięćset dwadzieścia siedem Burgundy. To są dwa przepiękne, przyciągające wzrok kolory, które skradły nie tylko moje serce, ale też osób, które obok mnie przechodziły. I ten odcień Burgundy kojarzy mi się z odcieniem pomadki Kat Von D Lolita, więc jeśli poszukujecie pomadki właśnie w tym klimacie, to to będzie coś dla Was, a z kolei ta druga, czyli Baby Girl, to jest róż idealny, chłodny, świetnie utrzymujący się, przyciągający spojrzenia. Miałam go też w jednym z ostatnich filmików na ustach i też bardzo Wam się podobał. Co bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o te pomadki, to fakt, że nie są ciężkie na ustach, że się nie kruszą, że fajnie się utrzymują. Oczywiście, jeżeli zjemy coś tłustego, to musimy tę pomadkę dołożyć, ale nie musimy jej zmywać, tak jak na przykład pomadek Kat Von D, i nie kruszy się, nie zbiera, nie przechodzi na zęby, nie jest ciężka, nie jest taka gumowata na ustach. Naprawdę super konsystencja w dobrej cenie i też mi właśnie pisaliście, że lubicie te pomadki. Chociaż są też głosy, które mówią, że Wam się nie utrzymują i że Was wysuszają. Może tak jest z innymi kolorami. Ja akurat mam to szczęście, że trafiam na takie, że którego nie wezmę, to bardzo dobrze mi się sprawdza. Dajcie mi znać, jeżeli macie swoje ulubione kolory. Może akurat mam je wśród swoich zbiorów, ponieważ dostałam paczkę z kosmetykami Semilaca. I możecie też mi dać znać, które z tych kosmetyków warto przetestować, bo jeszcze się nie dorwałam do tej paczki, a chętnie chciałabym czegoś użyć. Także to by było tyle, jeśli chodzi o mat. A teraz pokażę Wam błyszczyk, który już Wam pokazywałam jakieś dwa albo trzy miesiące temu i teraz kupiłam go ponownie, bo już poprzedni mi się skończył. I mam tutaj na myśli oczywiście błyszczyk Fenty Beauty w odcieniu Fussy. Naprawdę najcudowniejszy błyszczyk w odcieniu różowym, jaki kiedykolwiek miałam. I kiedy ostatnio właśnie mi się kończył i zaczęłam w międzyczasie używać mojego starszego z Diora, który również jest w podobnym odcieniu, to poczułam taką różnicę. Ten Dior był taką wodą, która schodziła z ust już po pół godziny, to stwierdziłam, że nie mam wyjścia i muszę kupić go ponownie. I przyznam, że nie żałuję, bo w mojej ocenie z ręką na sercu jest to jeden z najlepszych produktów tego typu, jaki kiedykolwiek testowałam. Jest gęsty, daje piękną taflę, trochę się lepi przez to, że jest gęsty, ale dzięki temu bardzo dobrze się utrzymuje. I ja uwielbiam go używać na co dzień, kiedy się spieszę, kiedy nie chcę się mocno malować, kiedy mam na makijaż dziesięć minut. Także naprawdę polecam. Nie jest wybitnie tani, to nie jest błyszczyk za trzydzieści złotych, ale też nie jest aż tak drogi jak na przykład błyszczyki właśnie wspomnianego Diora.
które są mega drogie, a wcale nie dają aż tak pięknego efektu. Także polecam, polecam, polecam. To jest najlepszy kolor, najlepszy błyszczyk, jaki kiedykolwiek miałam. Przerwało mi, moi drodzy, skończyło mi się miejsce na karcie, także to chyba oznacza, że gadam trochę za długo. Ale wracając do wywodu o błyszczyku, tak jak wiecie, mam wszystkie odcienie, zarówno ten przeźroczysto-brokatowy, jak również barwiony na brązowo i uważam, że ten różowy jest najbardziej uniwersalny, także polecam każdemu. I to już by było wszystko, jeśli chodzi o ulubieńców maja. Koniecznie dajcie mi znać, jakie są Wasze perełki tego miesiąca. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa, pa!